Widzowie, replay, pan młody pro sto z Icochów. sześć hechełków, dwanaście apecrów i osiemnaście heszy. Nikt mnie nie poprawi? Hitów.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
E, Soku, welcome to the jungle, dziewiąty miesiąc. Hej, Widen. No, pozycja mniej więcej tu, gdzie ja stoję normalnie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Stunia, cofka. C S tam wleciał, ty masz H E K zamontowanego. No nie weszło.
To musiał poczuć.
Taka wychyłka na mniej niż pięćdziesiąt metrów. Baton mógł dać. Ewentualnie jeszcze coś siedzieć w krzaku. Ale nie dał.
Cel namierzony. Nie widzę celu. Jednego mniej!
Okej. Okay. F, F, Freestylo, Wakamakafon. Chyba jeszcze śpię.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ciekawe zo. Co się dzieje.
Mam go na celowniku. Straciłem cel.
A ty jesteś niezniszczalny, więc spoko.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Chłop tarczę włączył. Heki się go nie mają. Maniak, jak wczoraj zacząłem zbierać... Mm, wczoraj o czternastej byłem na działce. O godzinie trzeciej w nocy skończyłem robotę z... z tym kompotem.
I to jeszcze babcia mi pomagała obierać te winogrona. Nie no, spałem do dziewiątej. Z Niko byłem na spacerze. Zjadłem sobie. Ogarnąłem się jako tako. I jestem tu przed wami. Ciekawostka. Niko był w tym pokoju szybciej ode mnie. Bo tu ma legowisko i se przyszedł tu. Chociaż non-stop siedzi w dużym pokoju, nie? Młody tu dalej walczy z lightami.
Gotów do strzału. Straciłem cel.
Hype train dojechał. Cześć gamers. U. Fajne te te setki takie na awku.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Który dzisiaj jest szósty. Nie trafiłeś go, prawda? Nad przycelowałeś, czy tam bardziej z, za bardzo w prawo i, i wyżej? U.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
pięćset plus. Ebra ci prawie sześćset polosowało, więc czemu nie pięćset? Cechełka. Co ty tu jeszcze będziesz robił na tej mapie? Jak w Pattona nie chciałeś strzelać? Arty szukasz. Impreza w sobotę. Udała się.
Godzina dwudziesta czwarta, a my już padnięci byliśmy. Do spania. Nas ciągło. Starość.
Jednego mniej!
Cześć, biznesmanie. cztery siedemset plus blind. Type pięć heavy. Bez camo. Pawian, to jest super chatek, on i tak nie ma kamuflażu. Choćby jeden metr to miało mu dać, to i tak się opłaca. Uuu.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Nie siadnęło. Cześć Don Axel. Cześć Zoltan.
To musiał poczuć.
O, ekspert komunikacji ci się włączył na koniec bitwy. Dlatego nie, nie używam tego perka totalnie. Wolę coś realnego dostawać w zamian. Chociaż niby gaszenie pożaru to też nie jest realny perk, bo działa tylko gdy się palisz. No cóż. A i tak chyba wolę gaszenie. Został im Vickers z takich czołgów, które mogą cię zaskoczyć gdzieś. Uuu, kolego. Bez strachu.
Cel namierzony! Straciłem cel. To musiał poczuć.
Czemu ty jeszcze żyjesz? Arta tego Vickersa ci zdjęła. Cześć, Czacha. Hej, Dominika.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Cześć, Arkowski. Stęskni... Stęskniliście się?
Tak. Mogłeś już dużo szybciej celować w ten bok F V A. Bo tam nad gąsienicami nie ma Space Armoru. Tu gąski mają dużo, dużo Space Armoru. O. Ankieta. Zapraszam do ankiety. Jak ty dalej żyjesz? Czemu oni cię nie trafiają? Ja bym zdechł przy pierwszym pik, przy drugim piku na Batchata, co piknąłeś na mniej niż pięćdziesiąt metrów. Na samą górę. X D. Hej, Tomasz. Cześć, Kefirek. Spotniesz się, czy się nie spotniesz? No, dwieście czterdzieści peny to loteria na dolną płytę. Moduły do jedenastu tierów znajdziecie na stronie PaPaPawian pod komendą wykrzyknik wyposażenie. Remik, bo to nie jest powtórka. Ja siłą umysłu gram w tym momencie. A rączki mam tutaj. Uuu, pięćdziesiąt pięć metrów. Złapię cię na radialu. Ale tu zlamiłeś to. Gdzieś w bok byś po prostu powinien jechać. Go. Ajajaj.
Ciekawe, czy jakbyś dojechał do skarpy, to byś go spotnął. Wydaje mi się, że tak. Kurczę, gdzie on powinien patrzeć? Powinien patrzeć w twoją stronę. Hm, hm. I oni cię dalej nie będą trafiać. Jezu. Jakie to jest smutne.
Mam go na celowniku. Poza zasięgiem!
Już myślałem, że na autocelowaniu ci wejdzie pestka w bok. Zamiast Space Armor. No młody unikł. Unikł. Nie unikał. Po prostu nie trafili go z dwadzieścia razy. Trzy razy dostał H E K za zero. Co tam dalej mogę sobie powiedzieć? Było to do rozpykania. Według mnie. Cześć, Mentus. Giuseppe. Koniec bitwy. Było to do rozpykania. Bardziej przy tak słabych przeciwnikach. O, Jezu, jeszcze śpię. Oto Manticora.
Wybacz proszę, nudna bitwa. Manticora podobno rekord spota na El Hallufie. Czyżby? Górny krzaczek? Tak to wygląda. Zdarzało mi się tu siedzieć czasem. Jest i ten krzaczek. Dwóch kolegów. Mandragora od góry. Ho, ho, ho. Też bym chciał tak spotować. Dziwne, że dopiero dwa koła spota. No, patrzę... Jezu, ale kampa. Przecież w tym momencie znaleźć team, który nie jedzie w czternastu na... na chatekownię, to jest... to graniczy z cudem. A tutaj dwóch gości, trzech gości pojechało na chatekownię. Reszta kampi na bazie i snajpi. I u nich też. A nie widzisz więcej ogólnie, czy tylko z, z tego patcha? pięć i pół wpadło. Po co ci żyrandol? Po co ci kapusta? Po co ci żyrandol? pięć i pół spota. I dalej się bawisz. Czyli bawisz się. Stoisz w miejscu, nic nie robisz, gościu. Spot sam wpada. I to gruby spot wpada. I to tak, tak łatwa pozycja dojechanie tutaj. Jak oceniam czarnego kamienia? Przeciętny czołg z dobrą abilitką.
Hm. osiem i pół. Ale kiedy znajdziesz gości, którzy ci tak kampią na bazie? Na tej mapie? E U cztery, E U pięć grana? Bitwa jedna na milion, to nawet i to nawet nie. No ja czegoś takiego nie widziałem, żeby tyle gości snajpiło i się dało obtłukiwać. Że dwie drużyny zagrały to samo, nie? Jedna i druga zagrała kampę. dziewięć sześćset. Zauważcie sobie, że jeszcze potencjalnie szesnaście tysięcy H P ków jest w bitwie. Snajpiało i, snajpiało i trafiało. Snajpiało. Aż mi czat na Twitchu wywaliło. Jakim cudem R H M tam wjechał? Już ci mówię. Bo Manticora ma przed sobą kamień. I nie widać tego tutaj. Musiałby być mocno tutaj wychylony, wtedy by widział. A, a tak sobie wjechał tędy i se pojechał dalej. Ty wy py! Ty wy ty ty wy ty wy ty wy py! No wjechał tym trudniejszym wjazdem, do którego trzeba się rozpędzić. Najlepsze jest to, że T V P też go nie spotnie. No może, żeby pojechał w prawo, ale raczej nie pojedzie w prawo. Rzadko dojedzie w prawo. Za malutki byłeś. Oj, maluśki, maluśki, maluśki.
On się ruszył! Czemu on się ruszył? Pojechał niszczyć Manticory. I dostanie one shot E T V Yellow. Koniec bitwy. Jest i Manti. Jest i spot na Manti.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Gąsienica naprawiona.
Archen cię już nie widzi, a ty go tak. Witamy w świecie Manticory. Byłbym w stanie uwierzyć, że strzelisz tego piksela i trafisz, bo Manticora trafia takie pikselki, nie mając dobrej celności. Nie, Access widziałem wszystko przecież na stronce jest. Zobaczcie, znowu osoba, która gra, która gra eksperta komunikacji. Sorry, ten pieseł mi się tu gibie, bo go głaskam. I pieseł nie wie, co ze sobą zrobić. Już musiałem na niego popatrzeć, co on robi.
To musiał poczuć.
No dostań one shota na koniec chociaż.
Weszło jak w masło.
Chyba nie chcę dostać.
Przeciwnik oberwał.
A tam ledwo. Dobrze wygrywa. Niech Manti też może coś miała po spocie.
Dorwaliśmy go.
G G.